Ale że ja i mój idol. Ja i mój idol, czat. Ja i mój idol. Tu, tu. Którego właśnie rozwaliłem. On pójdzie to sprawdzić? Chyba nie.
Dobra.
Zaraz, zaraz, zaraz. Ten, ten kill poleciał dokładnie teraz.
Hmm.
Który?
Dlaczego?
Który?
E, Remek był z nami teraz w elektryku? Bo ja kojarzę Remka, jakby był z nami w elektryku teraz.
Nie.
On, tam byłem ja, ewron.
Mi się wydaje, że nie było. Ja byłem też.
Mm.
Aha, dobra, możliwe. Możliwe, że pomylił mi się ewron z Remkiem.
A B, Nexe, Diabeł, Diables. Takie osoby były. I ja.
Mhm.
Dobra, e, ktoś Pateca widział?
Na początku go widziałem.
Mm, nie.
Mm, powiem, że wydarzył się bardzo dziwny też ruch. Nie wiem, czy to był przypadek, czy ta...
Znaczy mi się wydaje, że mogę wiedzieć, gdzie padł Remek, bo nalewałem paliwko i widziałem, gdy robił słupek na początku.
Dokładnie, on na słupie jest rąbnięty, Blaszka.
E, powiem... E, powiem tak, ogólnie to było bardzo dziwne,
Mhm. Czyli oddaliłem się i...
W sensie nie, znaczy inaczej, Blaszka, on jest rąbnięty dokładnie na rakietce.
ponieważ... Mogę... Aha.
Ja, wyobraźcie sobie, że przebiegłem, ja uciekałem od A B'ego generalnie.
No ale że Patecki wyszedł po tym
No to
Maciej, zaraz, zaraz,
fragu?
by się zgadzało, no bo tam go ostatni raz widziałem.
właśnie... Właśnie chciałbym...
Sadgę.
Chciałbym się zapytać, bo to było coś takiego, że ja podchodzę do elektryka, wbie wbiegam do niego, widzę, że Zacha się zatrzymał w miejscu przed elektrykiem, zamknęły się drzwi, wyłączyło się światło i Zacha już nigdy tam nie wszedł.
Czemu jest znowu tryb powolny? Czy wy możecie mi nie robić rzeczy, które sam usuwam na tym czacie? Przecież dostaniecie zaraz kopa na dziurę, jak się dowiem, kto to wyłączył. A się mogę dowiedzieć.
Mm, dobra, A B, mm. może inaczej troszkę było. Eee, A B był, no może być kwestia pingu. Z mojej strony to wyglądało tak, że biegniesz do elektryka, gasisz światło i, zamkn- i zatrzymałem się tuż przed drzwiami, po czym one się automatycznie zamknęły, tak jakbyś chciał mi zrobić zasadzkę. Ale A B, mam dobrą wiadomość.
Mm.
Nie mogłeś killnąć ani Remka, ani Pateca.
No.
Więc spokojnie, nie
Wow, dziękuję.
To wie, gdzie umarł Patec?
podejrzewam ciebie. No.
Bo ja go widziałem na Spaceshipie jeszcze. Więc on pewnie
Uuu.
No czyli może jestem pewnym niewinnym.
umarł przed... On pewnie umarł gdzieś blisko, wydaje mi się, bo on tam dostał długo. Okej.
Hmm.
E, dobra, słuchajcie.
Diables?
E,
On musiał chyba gdzieś po prawej paść, wydaje mi się.
Ja jestem w kamerkach.
No w sensie my tam ostatni byliśmy i go widzieliśmy chyba.
Diables, dobra, no to jak... Dobra, stop. Kto jest w elektryku, to naprawi światło. A B?
Ja, Diables, ewron oraz Diabeł.
A B, Nexe, Diabeł, Diables, ewron.
Tak jest.
Dobra, no to mamy Patmas, Zacha, Nexe, Blaszka, tak?
Nexe, Diabeł, Diables.
Cztery osoby podejrzane.
Tak.
Mhm. Mhm. E, Blaszka.
Ale czekaj, czy coś co?
Blaszka.
No.
Nie Nexe, nie Nexe.
Jeśli robiłeś słupek, to czy ty widziałeś, żeby ktoś się kręcił?
Nie, nie, ja robiłem paliwo. Mówiłem, że Remka widziałem ostatnio przy słupku i ja robiłem paliwo wtedy.
Okej. Okej.
Hmm.
Ktoś tam biegał? Nie.
Mm, nie
To równie dobrze mogłeś
Ja
widziałem, bo poszedłem do
ją tam walnąć niby.
widziałem...
paliwa.
Nie, poczekaj, czekaj.
Powiem tak, ja mam pytanie do Diablesa, bo...
Blaszka, ktoś tam biegał?
Nie, nie, nie. Biegłem
Okej.
No, co tam?
No bo sytuacja jest taka, my go zostawiliśmy na Spaceshipie, Diables, ja i ty.
potem do paliwa, jak zrobiłem.
I on nie żyje.
Kogo?
No Pateca.
Hmm.
Ja byłem ostatni na Spaceshipie i nikogo tam więcej nie było. On musiał się wrócić, więc ten...
Nie wiem, imo Diables jest strasznie sas.
Nie, nie.
Dobra, mamy cztery podejrzane osoby w takim razie: Blaszka, Nexe, Patmas, Zacha, tak?
Ale dlaczego ja?
Trzeba pilnować. I ponieważ...
No bo niby nie jesteśmy w stanie cię potwierdzić, no.
Ponieważ...
No, a Elektrykala to mój stary naprawiał.
Ponieważ...
Nie.
<laughs> A co, ty też tam byłeś?
<laughs> Nie!
<laughs> Stary jeszcze nie wrócił.
Byłem tam, nie widziałem starego Nexe.
<laughs> Nie mogę. A to się przecież nie da. To się przecież nie da. Tu, tu.
Popsuję troszkę zabawy impostorom. <laughs> Albo crewmate'om. Poblokuję ich trochę, wiem, że to może oznaczać, że plus minus każdy będzie wszędzie, no ale... Dobra. Cokolwiek tutaj, czy nie? No póki co to ja zamknąłem światła, które sam, no muszę sam naprawiać, no nie mogę z tego. Tu, tu, tu.
No dobra.
Czekaj, czy...
Panowie.
O, dwie osoby padły.
Panowie, panowie.
Wow.
Remek, a nie żyje, ale Diables jest też czysty. I ja.
Uuu, ty!
Remek.
Patmas i dieabeu.
Ale to się wy... A, to easy! To easy mamy, dostaję Blaszka i Nexe w tym momencie, bo ja też jestem w stanie potwierdzić Zachę, że to na pewno nie był Zacha.
Ja mam pytanie. To ja mam pytanie.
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 Bo ja naprawiałem światła i ze mną był dieabeu.
Pytanie. Też byłem z tobą, no.
Tak, słuchajcie, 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 sytuacja, nie, nie, słuchajcie, sytuacja jest taka.
I dieabeu nie żyje!
Na Nexe na razie nie najeżdżajmy jakoś bardzo, ponieważ w tamtej rundzie podobno nikt nie...
Ktoś, pod, ktoś rąbnął diabeła na moim ciele. To był stack kill sto procent. Nie wiem kto.
To jednak nie oczyszczam go jednak, bo mi przerywa. No to możemy Blaszkę i Nexe faktycznie.
No, wyrzućmy ich po prostu dwójkę i będzie git.
To pierwszego Blaszkę, bo nie był podejrzany, bo nie był potwierdzony nawet w pierwszej rundzie.
Tak, dokładnie.
A musimy kogoś wyrzucić.
No i jego Paweł się zgadzał z zabiciem po prostu. <laughs> Wtedy...
Chat unlucky, unlucky.
No ja w specimenie teraz siedziałem, nie?
A T C.
Nie dało się, on nie mógł, mógł powiedzieć, że go tam nie było.
No tak, no to, to nie mógł zabić Nexe, na, a że Nexe, Zacha na sto procent. Bo Zacha był ze mną, widziałem, jak biegał do specimena.
Został mi Diables. No dobra, muszę zrobić trzy fragi. Fucking trzy fragi. Czat, ale nie zrobię trzech fragów, bo przecież Zacha będzie walił dziurę w tym. Zacha będzie walił konia w admin roomie. Mm, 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 mm. Mm, mm. No w takim miejscu, A B, żeś to zrobił, że ja pytań normalnie nie mam. Kto cię tu sprawdzi? Tu, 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 tu. Ja wiem, co on widzi. Powiem ci tak, byczku, no nie klikniesz tego przycisku, choćbym się miał zżygać, no. One more kill. Hit me, baby, one more time. czternaście sekund. We have a... Dobra. Kurcze! Pieczone!
Let's go. No to Diables, wiemy co robić.
No, dokładnie. Nexe. Właśnie zacząłem.
No to... to ewron.
Okej.
<laughs>
Ja głosuję na siebie.
Dobra, zagłosowałem.
Kurde, jak warto było.
Przepraszam, przepraszam bardzo, że się zaśmiałem przy tym no ewron.
A, aj, <laughs> Zacha, czemu nie zgłosiłeś,
Przepraszam.
Powiem tak, ja miałem, ja miałem...
kurde, przycisku?
Co, siebie miałem zgłosić martwego?
Ja miałem...
Nie, trzeba było przycisk wcześniej zgłosić, no.
Ja miałem już kill cooldown, tylko nie wiedziałem, gdzie kto jest.
Hmm.
Mogłem stać przy tym przycisku i liczyć, że ktoś tam będzie.
Ja...
A B w takim miejscu, żeś zginął, że nie mam pytań. Ale unlucky wyszło z tym Diablesem. Mogłem to wygrać. Mogłem. Ale nie wygrałem. A więc teraz trzeba się przytryhardować czat jako crewmate, przynajmniej coś pokazać. Chociaż to naprawdę była dobra gierka, czat. Te przyciski, te przyciski, one serio są... No czat, przyciski to jest game breaking, nie? Niestety. Przyciski to jest totalny game breaking, bo jeżeli mogłem tam stać, jak ja bym tam czat stanął i poczekał na ten przycisk, ja nie mogę, przecież ciała... Czat, to jest totalnie moja wina, przecież oni byli zabici w tym samym miejscu. Wystarczyło tam otworzyć drzwi i stać i tylko monitorować przyciski w ogóle wszystko i to byłby koniec, to byłby G G W P. Czat, wiecie, że Blaszka w tym momencie ginie, to jest double kill robiony. Robię osiemset kills per second. Ja tutaj też zginę. Nexe Diable ewron, Nexe Diable ewron. Dobra, ile mam fragów?
Dobra.
Mhm.
Jednego.
Okej, kto jest w specimenie?
Ja, Nexe oraz Patec.
Ja, Nexe i Patec.
Okej, czy ktoś do was dołączył tak jakoś os- ostatni, tak na, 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 na dorzutkę?
Tak, był tam, ktoś tam wchodził. Ewron, pamiętasz to?
Tak, wiem kto. A B.
Dokładnie.
Nie wszedłem do was.
Ale stałeś tam, czekałeś na nas.
Za, za drzwiami był, nie?
No byłem.
Nie, bo już wam powiem, o co chodzi.
Za drzwia, był za drzwiami, był za drzwiami.
Już wam powiem, o co chodzi. Yy, na Medbayu Patmas jest yy, rozdupcony na, yy, na lunecie. I teraz tak, ja z osób, które były w Medbayu, zapamiętałem. Był faktycznie A B, był Blaszka, był Patmas, był Nexe. Ja Patmasa, wyobraźcie sobie, ja go widziałem jeszcze żywego, jak zobaczył, zerknął, jak ja się skanuję.
Dać wam tipa?
No.
E, ciało
To ja byłem jak...
E, tak, ja też patrzyłem, czy się skanujesz i mogę na pewno być pewien, że Zacha, Zacha to nie był na pewno self-report, bo widziałem, że rzeczywiście się skanował.
umarło dziewięć sekund temu. Więc sobie wyliczcie, kto tam zabił.
Ja byłem przy tym.
Ja sobie powiem tak, ja wchodziłem do specimena jako pierwszy, nie zdążyliście wejść w sensie...
Wchodził, to też fakty, to fakty były.
Ale A B, A B, poczekaj, czekaj.
No.
Czemu mi potwierdzasz, że to nie jest mój self-report? Ja w ogóle...
No, bo widziałem, jak się skanujesz po prostu, no.
Przy drzwiach widziałem Diablesa,
Więc ja ci ufam, że jesteś
Tak,
Nexę i...
niewinny.
to jest A B.
i...
Ja jeszcze raz powtórzę, dziewięć sekund temu padło ciało, więc sobie wydedukujcie, kto był killerem.
Evrona. To chyba musi być A B w takim razie.
Kto w dziewięć sekund mógł być na ciele.
Mi się wydaje, że to A B. Mógł być w takim razie.
Ja, A B. Y, w ogóle Nexe jest tak ulany, że jak wymieniał ludzi w specimenie, powiedział ja, Nexe i Patec.
Mm, nie wiem.
Next.
Ja, Nexe oraz Patec.
Ja, Nexe i Patec.
No, okej.
O?
W ogóle.
Serio?
No tak powiedziałem.
Pate, Patecki to...
A, schudłem,
Czuję się niedoceniony, bo mnie
Wiecie, co robił?
schudłem ostatnio, sto dziewięćdziesiąt
nie było.
Na kogo, na kogo,
siedem jest.
A B, A B, A B.
na kogo?
Ty, Patecki, co ty robiłeś w tym elektryku?
Ja całą rundę czekałem przy światłach, pomyślałem sobie, że popsuję grę impostorom i jak tylko się zgaśnie światło, to je zapalę z powrotem.
No i co, zapaliłeś?
Kto tam z nami byłem? Patec, ale ty byłeś z nami w specimenie?
Kto?
Kto był z nami w specimenie?
Ja byłem.
Jak masz włączone cały czas światło, ja
Patecki był na elektryku całą rundę, co on robi?
A to może ja nie byłem, ja byłem tam po lewej.
Dobra,
ja byłem tam po lewej.
Tak, on...
Ja myślałem,
jego tam nie było.
Ja też nie wiem, który.
Diablesem, bez kitu. Ale się przeraziłem, jak on powiedział, że naprawił światło.
No stary, ja, ja te niki to po tobie podpowtarzałem, bo ja sam nie zapamiętałem.
A mi też się wydawało, że specimen room to jest ten po prawej na dole.
Nie, nie, ale te rogi.
No nie da się, czat. No się proste, że się nie da. Dobra, ja mam w dupie, idę za Ewronem. Ewron nie rozstrzeli mi szczęki o podłogę. Siema Ewron, zostaniemy kumplami, słyszałem. Czat, ja nie chcę zginąć, bo to ma być odcinek na YouTube'a, <laughs> więc... Więc wiecie, powiedzmy, że mu ufam, a jak nie, to przynajmniej będzie tytuł, że zostałem zdradzony przez jakąś... No, no, czy ja mogę? O. Pyk, ja se korbką tu zakręcę. A, ten te szmaty burę, no przecież się nie da, no. No był, musiałeś widzieć!
Ewron? Ewron? Czemu?
Co?
Co? Czekaj, bo... Jak czy...
Mhm.
Byłeś na aktualnie tlenie, z tobą wcześniej koło obok ciebie był Nexe, Nexe już nie żyje i czemu tak się stało?
Mhm. Mhm.
Czat, ale byłem kulą! Byłem kulą, bo w tamtej rundzie, gdyby nie ja, zginąłby Ewron. A teraz... Diables to szmata i zabija mnie, a nie Ewrona.
Jak ty biegasz do mnie do O dwa, ja wybiegam z O dwa i jest od razu Nexe.
No. No. No ja jeszcze byłem w O dwa, to co, przeteleportowałem się?
No nie, no ale byłeś najbliżej wtedy Nexe, chyba że ktoś po prostu przebiegł i go ciachnął i ty go nie widziałeś, ale mi się to nie chce wierzyć. No podejrzane trochę.
Blaszka, nie chcę na ciebie reportować, ale to co mówisz jest nielogiczne. Po opowiem wam, co się wydarzyło.
Okej.
Wbiegam z Nexe do O dwa. Nexe idzie mm, te kurki zakręcać, wiecie o co chodzi, na samym dole. Ja wchodzę do O dwa naładować powietrze, przy którym już stoi Blaszka. Po czym ja jeszcze ładuję O dwa, Blaszka wychodzi z O dwa i reportuje ciało i mówi, że to ja zabiłem. Więc albo to ktoś w ogóle niepowiązany, albo to jest self-report.
Poczekaj, Ewron, opowiedz tę historię jeszcze raz.
Dobra, to co? Crewmate'cik i to jest czat spocony crewmate'cik. Dlaczego? Ponieważ po pierwsze klucze. Patec wrócił zrobić klucze, ale Patec już tutaj śmierdzi. Oj, Patec śmierdzi. No i dobra, mamy tak. Ewron, Diabeł, Blaszka, Ewron, Diabeł, Blaszka, Patecki, A B, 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 Remek. Ewron, Diabeł, Blaszka, Patecki, A B, Ewron, Diabeł, Blaszka, Patecki, A B. Ewron, Diabeł, Blaszka, Patecki, A B. Ewron, Diabeł, Blaszka, Patecki, A B. Nie żyje Blaszka, nie żyje Patecki, A B, Diabeł, Blaszka. Ewron, Diabeł, Ewron, Diabeł, Ewron, Diabeł.
Remek został przy antence. Ktoś tam jeszcze z tobą był, Remek?
Ewron, Diabeł, A B. Jeden z Trzech to impostorzy.
Nie, ja już jestem przy elektryku, naprawiam się
No.
Okej, dobra.
Diables był ze mną, teraz biegł do elektryka, biegliśmy praktycznie krok w krok.
No to diabeł ewron.
Czekaj, co? A gdzie jest w ogóle ciało?
Ciało, ciało jest w medbayu, widziałem to, sy- sytuacja była taka.
Ciężko powiedzieć, bo byli-
Yy, liczę.
Tam z sześć osób było.
Li, ta, nie, było tam pięć osób. Ewron, Diabeł, Blaszka, Patecki, A B. To, te osoby...
A, to nie, a nie był też Patmas przypadkiem? Bo ja kojarzę, że tam Patmas jeszcze
Nie, te osoby, te osoby widziałem biegające.
Wyłączyło.
Y, Znaczy no kojarzę, kojarzę nick, że to jeden, dwa, trzy na końcu kojarzę i wydaje mi się, że Patmas też tam mógł biegać.
A B, albo masz- Oj, masz coś nie tak z oczami, koleżko, bo ja w tym momencie jestem na O dwa, robię sobie drzewko.
A gdzie ty jesteś?
Dobra, no to mamy dwóch impostorów, to jest A B, y, ewron, Diabe, Diabeł, jeden z nich. To już musimy dojść.
Mm. No, Dia Diables teraz może potwierdzić to, że biegłem praktycznie z nim krok w krok do elektryka.
Kogo?
Ewentualnie, ewentualnie to był szybki report.
Ja Remka
Nie słyszałem nawet, co powiedział Diables.
e, Nexe solo też.
To był bardzo szybki report.
Tak.
No sam bym double killa zrobił. No powiem tak, no i to jest diabeł ewron.
Znaczy, nie mówię, ale wiesz, nie, mówimy, że...
Zrobił double
Nie no, sytuacja jest taka, zguardowałem Medbaya, policzyłem, kto wchodzi, kto wychodzi, potem jeszcze widziałem Remka i Zachę na lodziku, do, do nich się przystałem, jak światła zostały wyłączone, potem stwierdziłem, potem, potem minąłem jedną osobę wybiegającego z tego Medbaya, ktoś wybiegł, możecie się przyznać lub nie.
Ja tańczę na światłach.
E,
No ja wybiegłem wcześniej, jak światło było włączone.
Dobra, czyli to był A B, no czyli w Medbayu został ewron diabeł.
praktycznie wybiegałem.
Nie, możecie mi, mo, możecie mi wierzyć lub nie, no ale imo to jest jedna z tych, jedna z tej trójki to są
Ja
Nie, nie Wiem, nie wiem, ale ja
impostorzy.
Może-
Czekaj, co ty w ogóle mówisz?
Czekaj, Remek, mijałeś Ewrona w takim razie?
Stop, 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 stop. Nexe mówisz, że jak się światła wyłączyły, to tańczyłeś przy lodziku, a zreportowałeś ciało w medzie.
Ja nie mijałem Ewrona.
Tak, bo tam poszedłem.
To gdzie w końcu byłeś?
Poszedłem tam, Remek mnie widział, potem pobiegłem i klikałem cały czas, y, spamowałem report, bo widziałem, że sporo ludzi wchodzi. No nie żyją dwie osoby, które wchodziły, czyli to jest ewron diabeł, no i tyle.
Kto jest, kto jest safe?
Okej.
Kto może potwierdzić kogoś? Bo to jest łatwe.
Ja
Zacha, Remek.
Ja mogę potwierdzić, że to raczej nie zabił Remek. Bo ma, pamiętajcie, że mam jednego
Ja mogę na pewno potwierdzić
Ej, dobra, kto był, kto był na światłach?
killa, nie?
Bo cały czas tam było pięć osób w prawą stronę
Ja byłem.
Ja też
biegało.
Czat, no nie mogę, to jest frigiera.
Też, równo z Diablesem biegłem.
Połowa e, tu ekipy była przy wejściu i zgasło światło.
Tu, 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 tu.
Dobrze, chcemy wołotować czy już? czy jeszcze nie
Ja mogę, ja bym chciał zwołtować.
Chcecie?
Imo to jest diabeł ewron.
Mm,
To kogo chcecie?
To nie jestem ja. Ja tańczyłem.
E, Ja od razu mówię, że Nexe też śmierdzi, bo...
wiem.
e, możliwe, że to wyliczył.
Ewron, ale po co tańczyłeś na kamerach?
Żeby mnie ktoś nie zabił na nich.
Na kamerach?
Tu, tu, ru, tu, tu.
Na wyłączonych kamerach?
Nie wiem, czy były włączone, czy nie.
Dobra, ja wotuję Ewrona.
Ja pierdzielę.
Też jestem za tym szczerze.
No, ja też jestem za Ewronem, ja też jestem za Ewronem.
E, mi nadal Nexe śmierdzi,
Ja, ja wierzę,
I drugi to jest diabeł.
ja tylko Powtarzam.
Wierzę, wierzę Nexe.
To jest diabeł, serio, to jest diabeł, to musi być diabeł, jeżeli A B wybiegł.
oczywiście.
I się przyznał do tego, bo ktoś mi przy, serio, ktoś serio wybiegał z elektryka.
No, ale to na pewno nie jest self-report.
Dobra, no i to jest diabeł. sto procent to jest diabeł.
Masnuni.
Jezu, czat, no nie mogę, widzieliście to oro w pierwszej rundzie?
A wystarczyło tylko policzyć. S. Dzięki Templariusz osóbka dla Lyn. Dziękuję, dziękuję. Dobra, czat. Ja robię przycisk. To jest... To jest tak, powiem tak. To jest wideo na YouTube'a. Ja robię przycisk, wywalamy diabła, koniec gry. Panowie, możecie mi zaufać lub nie, ale to jest diabeł. To musi być diabeł.
A czyli dobra, powiem tak, że no Nexe się za bardzo spocił w, te, w tej rundzie, żeby kłamał, no.
Mm, Ja-
A jeżeli wywalił sobie kolegę, który z nim walnął, wie, to już za bardzo śmierdzi.
Nie no, strasznie- śmier- Nie, no, strasznie-
Bez jaj, no come on.
Ja wołtuję.
Next.
Chłopa to
Give me wideo na YouTube'a, to jest diabeł.
Nexe, rozumiem. Natomiast yy, na siedmiu nie zrobimy tak czegoś takiego, bo jest instant reactor
Lepiej nie wyrzucać. No.
Jezu.
event.
Ja jestem gotów zrobić mu odcinek.
Go! No go!
Dobrze.
Pokaż bolsy, Zacha, no.
Zrób mu odcinek.
Nie, no bez jaj.
Zrób mi odcinek.
Ej, ale no bez żartów, no come on!
To jest diabeł.
Ile razy była sytuacja,
No dobra, zrobię.
Na YouTube'a.
Stronę?
Zrobię.
Pozdrawiam serdecznie w pierwszej rundzie. Elo!
Zajebisty argument, zróbcie mi odcinek, no.
Nie no, to...
Nie no.
Nie no, ewron to było, wyliczyłem kto wszedł, jeszcze mi się przyznał, więc to było obvious, że to jesteś ty diabeł, no.
Czaję, Nie, no, to są mocne argumenty.
Zbyt bardzo się spocił po prostu, totalnie.
Znaczy to z dupy killa też były u nas trochę.
Trochę było.
To jest...
Jak zabiliście...
Króciutko!
Ale killer
Witam, dzień dobry, pierwsza runda, pozdrawiam, subskrybujcie kanał, trzymajcie się, pa! Pa!